Oto trzy studentki mieszkają razem na stacji. Dzwoni telefon, odbiera Agnieszka i powiada, że Joli nie ma, wyszła do kościoła. Kiedy dziewczyna wraca i dowiaduje się, że przekazano taką informację telefonującym, robi wielką awanturę. O co ci chodzi? Mam dość takiego życia. Dla matki muszę chodzić do kościoła, a dla koleżanek muszę się z tym ukrywać. Oto smutne wyznanie młodej studentki, dla której wiara, zamiast być siłą dla życia i skarbem dla serca, stała się kulą u nogi. Jola nie bardzo wie, jak tej kuli się pozbyć. Jolu, Jolu, mam dla ciebie propozycję, super ofertę. Wybierz się do Warszawy, wsiądź do metra, a potem wysiądź na stacji Ursynów i udaj się do kościoła Wniebowstąpienia Pańskiego. Weź udział w świętych misjach parafialnych, a w najbliższą niedzielę ze zdumieniem odkryjesz, że wiara, którą przekazali ci w domu rodzice, to nie kula u nogi, ale to niezwykła energia dla życia i powód do chodzenia po tej ziemi z dumnie podniesioną głową. Bracia i siostry z Ursynowa, należycie do tych, którym więcej dano. Owo więcej to święte misje, kolejne w historii tej parafii, wyjątkowe. Nigdy takich nie było i ufamy, że nie będzie. Misje w czasie pandemii. Świat wypełnia zła nowina o wirusie. Do kościoła przychodzimy, by słuchać dobrej nowiny o Chrystusie. Na twarzach mamy maski, a do serca będą płynąć łaski, bo misje to tajemnicze słowo, za którym stoi niezwykle mocne i pełne miłości działanie kochającego Boga. Temat misji to słowa kardynała Wyszyńskiego: czas to miłość. Ci, co kochają, dobrze o tym wiedzą. Łatwiej jest dać komuś pięćdziesiąt złotych, bo to zajmie trzydzieści sekund, niż ofiarować pięć godzin, bo to zajmie aż trzysta minut i trzeba z uwagą oddać człowiekowi swoje serce. Dar czasu jest wielkim uczynkiem miłosierdzia.
Drugim patronem naszych rekolekcji jest nie człowiek, ale anioł. Przed nami figura świętego Michała Archanioła. Rano została poświęcona, ale jego obecność nie da się zamknąć w tym kawałku żywicy ceramicznej. On, żywy duch, jest tysiące razy wspanialszy, piękniejszy i skuteczniejszy. Chcemy w tych dniach szczególnie doświadczyć jego obecności i orędownictwa. Włosi żartobliwie powiadają, że każdy z nich ma dwa żołądki. Jeden do jedzenia takich pokarmów jak warzywa, owoce, ryby, mięso i drugi do jedzenia makaronu. Jeśli Włoch nie zje makaronu, nie napełni tego drugiego żołądka, to ciągle będzie głodny. To oczywiście żart, ale każdy z nas, ludzi, ma takie miejsce w sercu, taki duchowy żołądek, który woła o Boga i jest jego głodny. Dlaczego jest tyle religii na świecie? Bo człowiek chce zapełnić tę pustkę Panem Bogiem, którego niekiedy po omacku szuka. Oto do kapłana podchodzi zagubiony człowiek i pyta, na jakiej podstawie ksiądz jest taki pewny tej swojej drogi katolickiego życia. Duchowny odpowiada, widzi pan, nie mam czasu na eksperymenty, życie jest za krótkie. Muszę wybrać taką drogę przez życie, jaką wytyczyli już inni. I wybrałem drogę, którą szedł Franciszek z Asyżu, Matka Teresa z Kalkuty, Karol Wojtyła z Wadowic. No dobrze, proszę księdza, ale jeśli oni się pomylili, to i ksiądz się pomylił. Tak, to prawda, jeśli oni się pomylili, ja się również pomyliłem. Jednak oni na tej drodze osiągnęli wyjątkową dojrzałość ducha. Są ludźmi wielkiego formatu i wielkiego serca. Podziwia ich cały świat. Jeśli się nawet pomylili, to uważam, że jest to pomyłka, którą warto w życiu popełnić. Dlatego ryzykuję, wierzę, chcę się pomylić jak oni. Idę tą samą drogą. Tyle ów duchowny powiedział tamtemu poszukującemu człowiekowi.
Ale wam, bracia i siostry, chcę powiedzieć więcej, bo w waszych sercach jest wiara. Inaczej was by tu nie było tego wieczoru. Ta droga, którą szedł Jan Paweł drugi z Watykanu, Matka Teresa z Kalkuty, którą szli wasi dziadkowie, rodzice, którą wy idziecie, jest drogą pewną, bo na niej przewodnikiem jest ktoś, kto pokonał największego wroga ludzkości. Tego wroga, z którym tak trudno sobie poradzić w szpitalu jednoimiennym przy ulicy Wołowskiej, w klinice kardiochirurgicznej w Krakowie czy w Instytucie Medycznym w Chicago. A tym wrogiem jest śmierć. Jest ktoś, kto pokonał śmierć. Sam wyszedł z grobu. Nikt nie musiał go wskrzeszać. To nasz Pan Jezus Chrystus. To od Jego przyjścia na ziemię na nowo zaczęto liczyć lata. Komu jak komu, ale zwycięzcy śmierci warto zawierzyć. Jeśli ufam Jezusowi, to tak jakbym mieszkał na tej ziemi w mieszkaniu dwupokojowym. Pewnie znajdziemy je w pobliskich blokach. Pierwsze mieszkanie to ten pokój doczesny, zbudowany i wyposażony przez samego Pana Boga, który jak stworzył ten świat, to powiedział, że jest bardzo dobry. Wszystko tu jest dobre. Słońce, deszcz, miłość, przyjaźń, rodzice, dzieci, komórka, telefon stacjonarny, komputer, różne zdobycze nauki, alkohol również, podany w odpowiednich dawkach i w odpowiednim czasie. Miała rację piosenkarka śpiewając: kocham cię życie, kocham otwarcie i skrycie. Wszyscy kochamy życie, dlatego chcemy żyć. Jest jednak pewna słabość tego doczesnego pokoju, to jego przemijalność. Wszystko tu jest zbudowane z nietrwałego materiału. Słońce zajdzie za chmurami, przyjaciel może zdradzić, laptopa zdewastują wirusy, dziecko będzie niewdzięczne wobec rodziców, mąż zachoruje, żona umrze, a za kilka tygodni rak może zjeść moją trzustkę. To boli, nawet bardzo boli, ale to normalne, normalne, wkalkulowane w życie na tej ziemi, w tym przemijalnym świecie.
Jeśli wierzę, to posiadam jednak również drugi pokój. Nazywa się życie wieczne. Czasami nam się wydaje, że drzwi tego pomieszczenia będą otwarte w godzinę śmierci. One już są otwarte. Mieszkamy tu i tam, tam i tutaj. Pewne prace wykonane w doczesności możemy przenieść do wieczności. Pan Bóg je widzi i nagrodzi, ale i odwrotnie. Wieczność już teraz jest w naszych sercach. Królestwo Boże w was jest, nie za górami, za lasami. To znaczy dzisiaj, szóstego września dwa tysiące dwudziestego roku o osiemnastej dwadzieścia cztery możemy w jakimś stopniu doświadczać czegoś, w co zostaniemy zanurzeni na sto procent, gdy wypiszą nam akt zgonu i rozsypie się ten doczesny pokój. Owo coś to sprawiedliwość, miłość, pokój, radość w Duchu Świętym, życie Boże, które jest w nas. Bo Pan Jezus powiedział nie tylko, że jest drogą i prawdą, On powiedział, że jest życiem. Dlatego chrześcijaństwo nigdy nie jest nudne, bo to życie, które płynie w naszych żyłach. Jakiego Pana Boga spotykamy w tym domu naszej wiary? To Bóg, który jest. Dzisiejsza Ewangelia przypomni, ja jestem pośród nich. Bóg jest jak tlen. Jestem, który jestem. W Nim żyjemy, poruszamy się, jesteśmy. Nie ma miejsca, gdzie byśmy umknęli Jego wzrokowi, ale to wzrok kogoś, kto nas kocha. Oczu nie może od nas oderwać, jak mama od dziecka, jak ukochany od ukochanej. Nasz Bóg jest święty, a świętość to kategoria nie z tego świata. Nie kupimy jej za żadne pieniądze na straganach pobliskiego bazaru. To boskie życie.
Doświadczając świętości Boga, zginamy kolano, przeżywamy swoją grzeszność, bijemy się w piersi, ale także szanujemy świętość, bo Kościół to przestrzeń święta. Idąc w niedzielę do kościoła, ubieramy najlepszą koszulę, prasujemy spodnie, czyścimy buty, bo to święte miejsce, święty dzień i święta uczta. I to, co tu jest podawane, jest miliardy razy więcej warte niż menu na prywatkach czy najlepszych przyjęciach weselnych. Nasz Bóg jest wszechmogący. Odkrywamy to, gdy jest pogoda taka, a nie inna i możemy ją zmienić. Wszechmoc Boga dostrzegamy, kiedy stajemy na górskim szczycie, patrzymy na bezkresny ocean, gdy biją pioruny. Ale wszechmogący Bóg dał człowiekowi wolną wolę i to człowiek, a nie Pan Bóg, doprowadził do tragedii Oświęcimia, Majdanka, Katynia. To nie Bóg odpowiada za COVID dziewiętnaście, za cierpienia i choroby powstałe na skutek zatrutej przez człowieka atmosfery i żywności. Człowiek człowiekowi zgotował ten los, nie Pan Bóg. Nie należy oskarżać Boga o to, co jest skutkiem działań naszej wolnej woli. Bóg jest także sprawiedliwy. A skąd ksiądz o tym wie? A stąd. Przeczytałem w Biblii, a to słowo Boga. Postanowiono człowiekowi raz umrzeć, a potem sąd. O sprawiedliwości Pana Boga przypomina nam nasze sumienie. Zwierzęta nie mają sumienia. Kwiaty, drzewa, inne rośliny także go nie posiadają. A człowiek ma sumienie, a Bóg jest sprawiedliwy, choć ma do dyspozycji wieczność, a tutaj nieraz przesuwa do tyłu wskazówki zegarka miłosierdzia, przedłuża czas, bo nie chce, żeby człowiek umarł w grzechu, ale by się nawrócił i żył. Bóg jest święty, wszechmogący, sprawiedliwy, wszechobecny, ale jakby był tylko taki, to co? To trzymalibyśmy dystans albo żyli w lęku, w pandemii lęku przed Bogiem.
A zatem jaki jest Bóg, że warto tego wieczoru przyjść do kościoła, zamiast udać się na spacer na warszawską Starówkę? Bóg jest miłością, kocha człowieka. Kardynał Wyszyński powiedział, czas to miłość, a miłość to Bóg. Czas to Bóg. Bóg stwarza czas, Bóg stwarza wieczność, Bóg jest miłością i kocha nas za darmo. Sprawiedliwość jest za coś, a miłość jest za darmo, jest bezwarunkowa. Nie przestanie nas kochać, gdy jutro będziemy gorsi niż dzisiaj, bo Jego miłość nie zależy od naszych humorków i naszych zachowań. Imię Boga to miłość. Kocha nas nie dlatego, że jesteśmy dobrzy, ale dlatego, że jesteśmy dziećmi, a Jego imię to Ojciec. Najpełniej Bóg objawił swoją miłość, dając nam swojego Syna. Bóg tak umiłował świat, że Syna swojego jednorodzonego dał. Chrystus jest wcieloną miłością Ojca. Zszedł z nieba na ziemię, tak jak Archanioł Michał. A Chrystus przyjął ludzkie ciało. Był podobny do nas we wszystkim oprócz grzechu. Płakał jak my, cierpiał jak my, uciekał jak my, emigrował tak jak my. Był zdradzony przez przyjaciela tak jak my i wreszcie umarł na krzyżu tak jak my. Krzyż to nie znak potępienia, to znak ułaskawienia i miłosierdzia. On przyszedł, żeby umrzeć, abyśmy my mogli żyć. Ja mam na imię Piotr, jestem grzesznikiem, ja winienem wisieć na krzyżu, ale ktoś zajął na nim moje miejsce. To mój i Twój Pan Jezus Chrystus. Gdybyś był jedynym człowiekiem na świecie, to chcę Ci powiedzieć, że jest ktoś, dla kogo tyle znaczysz, że jest gotów jeszcze raz za Ciebie umrzeć. Kiedy podchodzimy do krzyża, to krew, która płynie z ran Jezusa, obmywa nasze serca i jesteśmy wolni.
Jest jeden z krzyży, który szokuje, stoi w Kolumbii, w Bogocie, na centralnym placu miasta. Pan Jezus wisi tam zupełnie nagi. To wręcz gorszący widok. Człowiek nie może patrzeć, zasłania twarz, spuszcza głowę, a na ziemi pod tym krzyżem ktoś umieścił jedno zdanie, jakie tradycja przypisuje Panu Jezusowi. Podobno powiedział tak: dlaczego gorszysz się, wstydzisz się moją nagością, skoro ja nie wstydzę się Ciebie pomimo Twoich grzechów? Skoro ja nie wstydzę się Ciebie pomimo Twoich grzechów. Taki jest nasz Bóg. Jolu, Jolu, szkoda, że Cię tu nie ma. Nie chodziłabyś po tej ziemi z kulą u nogi, ale z dumnie podniesioną głową. Kończę tą pierwszą misyjną naukę. To tylko część tematu wobec tajemnicy Boga, jaki umieściliśmy w programie misyjnym. Znajdźmy dzisiaj wieczorem czas na spotkanie z żywym Bogiem, serce w serce. Jak się nam objawił, w czym doświadczyliśmy Jego wszechmocy, sprawiedliwości, a nade wszystko nieskończonego miłosierdzia. Święty Michale, Ty całym sobą wołasz, któż jak Bóg? Pozwól nam odkryć tego, którego Ty widzisz, a my w Niego wierzymy. Amen.
Chcesz, aby kanał się rozwijał? Zostań patronem w serwisie Patronite. Szczegóły znajdziesz w opisie pod filmem.